Grill TV. Lecimy na grilla.
Witamy w kolejnym odcinku. Jak zawsze bez zamulania lecimy z tematem. Gdynia, nadmorskie miasto z aglomeracji trójmiejskiej. Mieszka tu według Wikipedii około 240 tysięcy osób. Kibicowsko i piłkarsko panuje tutaj Morski Związkowy Klub Sportowy Arka Gdynia. Stadion miejski w Gdyni przy ulicy Olimpijskiej może pomieścić nieco ponad 15 tysięcy widzów, a średnia frekwencja w rundzie jesiennej ubiegłego roku wyniosła niecałe 11 tysięcy. Na stadionie najbardziej fanatyczna trybuna nosi nazwę Górka, a nazwę zawdzięcza oczywiście legendarnej górce ze starego stadionu przy ulicy Ejsmonda. Trybunę od morza oddzielał jedynie wąski pas drzew, a była ona zbudowana na wydmie. Już na początku lat 80. dopingowano z niej zawodników Arki. Wchodziło się na tą trybunę od strony lasu, co dawało jej niepowtarzalny klimat. Pokolenia fanatyków MZKS-u rokrocznie zbierają się na górce, przekazując kolejnym pokoleniom dziedzictwo, które jest w niej ukryte. Jak w swojej książce pisał Szczur, jeden z fanów z Gdyni, trybuna od zawsze gromadziła najbardziej zagorzałych kibiców Arki. Fanatycy z nadmorskiego miasta, w tym ważnym dla nich miejscu, przeżyli wiele pięknych chwil, ale również doznali największego w historii upokorzenia. W przedostatniej kolejce drugiej ligi sezonu 1983-1984 rozpaczliwie broniący się przed spadkiem żółto-niebiescy przeżywali frekwencyjny kryzys. W tym samym czasie gdańska Lechia, lokalny rywal arkowców, odnosiła piłkarskie sukcesy. Tym samym kibice również na mecze udawali się chętniej. Do Gdyni przyjechała wtedy wielotysięczna grupa kibiców Lechii Gdańsk, która przegoniła dużo mniej liczną grupę gospodarzy Górki i sama zajęła miejsce na legendarnej trybunie lokalnych rywali. Jakich rozmiarów było to wydarzenie, niech zobrazuje fakt, że fanatycy Lechii do dziś wspominają rocznicę tych wydarzeń. Jeśli wspomnieliśmy już Lechię, przejdźmy do tego, że to właśnie klub z pobliskiego Gdańska to odwieczna największa kosa arkowców. W Gdyni funkcjonuje też drugi klub, Bałtyk. Kiedyś odnoszący sukcesy sportowe, posiadający wtedy rzeszę fanów i liczący się w mieście. Dziś, po latach tułaczki w niższych ligach i wielu wewnętrznych problemach w coraz mniejszej ekipie, stali się cieniem dawnej ekipy. Drużynę wspiera kilkunastu fanatyków, którzy nie mają już nic do powiedzenia w żadnym kawałku miasta. Fani Arki, nawet kiedy Bałtyk cieszył się solidną grupą fanatyków za prawdziwego lokalnego wroga, uznawali Lechię. I nie ma co się dziwić, Trójmiasto i okolice podzielone są głównie kibicami tych właśnie ekip. Na temat różnych wydarzeń w Trójmieście więcej porozmawiamy w drugim filmie o kibicach Arki.
Dziś, w pierwszym odcinku, jak zawsze przyjrzyjmy się ogólnej historii i informacjach o gdyńskich kibicach, a także o ich zgodach. Niektóre ekipy można ująć w jednym odcinku, jednak takie bandy jak Arka to temat rzeka, więc są rozbijane na dwie części. To samo zrobiliśmy z odcinkami o Śląsku i Motorze. Warto zobaczyć też drugi odcinek, w którym opowiemy o wszystkich większych pozaboiskowych wydarzeniach z udziałem arkowców. W tym miejscu wtrącimy słowo o kolejności następnych publikacji, o co często pytacie. Rozpoczęliśmy od Motoru, potem poza kolejnością wpadł Śląsk Wrocław z komentarzy. Kolejny był Piast, wcześniejsze alfabetycznie ekipy z Ekstraklasy poruszane już były, wiecie gdzie i kiedy. Te ekipy wpadną na kanał opisane na nowo, lepiej i szerzej, pomiędzy ekipami, które lecą w alfabecie dalej. Tak więc po Arce przyjdzie czas na Pogoń Szczecin, później wpadnie Cracovia, Radomiak i tak dalej. Oprócz tego ruszyliśmy z serią małych ekip. Więcej informacji na ten temat na naszym Facebooku. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i komentarza. Zasubskrybuj też kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. To sprawi, że nie przegapisz kolejnych ekip. A teraz wracamy do tematu arkowców. Ruch kibicowski na Arce wystartował w połowie lat 70., co czyni ich jednymi z pionierów ruchu kibicowskiego w naszym kraju. Również w pierwszym umówionym grillu na liczby udział brali arkowcy. Ale do tego przejdziemy jeszcze później. Oprócz tego Arka była organizatorem zjazdów klubu kibica, gdzie dbali o gości, wymieniali się gadżetami. Arkowcy zabierali przyjezdnych nad Bałtyk, pokazywali ciekawe miejsca w mieście. W 1995 roku z ich inicjatywy odbył się turniej kibiców, na którym podpisano pakt na mecze reprezentacji Polski. Był to okres, gdzie na meczach kadry trwały konkretne dymy między polskimi ekipami. Treść paktu brzmiała następująco. 1. Na meczach reprezentacji następuje rozejm pomiędzy zwaśnionymi kibicami poszczególnych klubów. Dotyczy to zarówno spotkań wyjazdowych, jak i rozgrywanych w kraju. 2. Ustalenie to dotyczy również tras dojazdowych. 3. Na spotkaniach wyjazdowych z uwagi na ograniczoną ilość miejsca, fani jednego klubu będą mieli prawo do wywieszania tylko jednej flagi. 4. Zaprzestaje się niszczenia pozostających na parkingach pojazdów fanów innych drużyn. 5. Kibice klubów, które nie zechcą zastosować się do powyższych ustaleń, będą traktowani po staremu przez wszystkie umawiające się strony aż do chwili przyjęcia tych zasad. 6. Zebrani i uchwalający powyższe ustalenia zdają sobie sprawę, że podczas spotkań wyjazdowych reprezentacji ze ścisłym przestrzeganiem ustalonych reguł nie będzie kłopotów, choćby dlatego, że umawiający stanowią znaczny procent polskiej publiczności na trybunach.
Z pewnością ustalenia te spotkają się z oporem w czasie rozgrywania meczów na terenie kraju, lecz będą one konsekwentnie wdrażane w życie. Konflikt pomiędzy fanatykami Pogoni Szczecin i Cracovii zostanie uregulowany przez obie zainteresowane grupy bez wtrącania się szalikowców innych zespołów. 8. Wszystkie powyższe ustalenia dotyczą spotkań reprezentacji narodowej. W spotkaniach drużyn ligowych zachowanie kibiców nie ulegnie zmianie. Pakt nie przetrwał jednak zbyt długo. Starcia na kadrze cały czas trwały, a poszczególne ekipy nie przestawały szukać zaczepki. Jeszcze przed powstaniem Wielkiej Triady Arka na kadrze potrafiła sporo namieszać. Na mecz do Zabrza czy Chorzowa potrafili pojechać na kadrę sporym składem i nie patrząc na przeciwności zlać wiele ekip. Nie tylko kadrą oczywiście żyli, a od samych początków chuligaństwa w Polsce są uznawani za czołową ekipę cieszącą się szacunkiem. Legendarną postacią, o której w temacie kibiców trzeba wspomnieć, to świętej pamięci Zbigniew Rybak. Szerszej publice dał się poznać już dawno, w swojej legendarnej mowie motywacyjnej rozgrzewając chuliganów, którymi się zajmował, przed leśnym grzybobraniem. W czasach, gdy rządził ekipą z Gdyni, wykonali oni dziesiątki różnych akcji na terenie całej Polski, czym zdobyli szacunek w kibicowskim świecie. Człowiek, którego wszyscy słuchali z zapartym tchem. Z niczego zrobił jedną z najsilniejszych ekip. Zbigniew Rybak z chłopakami z ekipy Arki stworzył drużynę rugby, której był trenerem. Drużyna odnosiła w dyscyplinie sporo sukcesów. Do dziś grają oni w najwyższej lidze tej dyscypliny w naszym kraju. Polecam dokumentalny film o drużynie To my, rugbiści. Poczynania tej drużyny docenił też Rychu Peja, który nagrał rapowy kawałek pod tym samym tytułem, co wspomniany film. Na Narodowym Stadionie Rugby, będącym drugim domem dla Zbyszka Rybaka, odbyły się jego uroczystości pogrzebowe, gdzie cała kibicowska Polska oddała mu hołd. Tacy ludzie kształtowali polską scenę. W historii na Arce działały trzy grupy ultras, które zakończyły już swoją działalność. Były to Witawa Ultras, Organizacja Oksywie i Ultras, Arka Gdynia 04. Aktualnie o piękno żółto-niebieskich trybun dba grupa Ultras Arka 09. Z ekip mocnych wrażeń również w historii zapisały się trzy nieaktywne już grupy. Mafia z Ejsmonda, Młodzi Chuligani i Młoda Arka. Aktualnie honoru tej drużyny z Trójmiasta broni ekipa HFA, Hooligans from Arka. Zgody. Bytomska Polonia. Od 1974 roku. Tak początki tej relacji opisał jeden z kibiców Polonii Bytom. Latem 1972 w Gdyni spotkałem paru naszych młodych chłopaków z Rozbarku, którzy przebywali tam na wakacjach i znaleźli gościnę u kibiców Arki.
Opowiadali mi przy piwku, jakie to fajne towarzystwo i do piłki, i do szklanki, i jak wspólnie wieczorami śpiewają piosenki Polonii. W grę wchodziły też stosunki damsko-męskie. Później towarzystwo to przyjechało z rewizytą do Bytomia i było widziane też na meczu Polonii. Jednakże dla większości, również z nas, byli to po prostu znajomi znajomych, kibice Polonii z Gdyni, nie kojarzeni z jakimś większym układem pomiędzy naszymi klubami. Taka sytuacja utrzymywała się aż do awansu Arki do Ekstraklasy w 1974. Wcześniej w 1973 wspólnie dopingowaliśmy Arkę w Bytomiu w ich meczu z Szombierkami, ale i to nie stanowiło samo w sobie symptomów zgody, gdyż w meczach przeciwko Szombierkom w Bytomiu wspomagaliśmy jako Polonia, wcześniej też inne kluby. W 1974 roku podczas meczu z Arką Gdynia w Bytomiu został już ogólnie przyjęty i ogłoszony układ o współpracy pomiędzy naszymi grupami. Układ ten okazał się strzałem w dziesiątkę i z wielkimi sukcesami, i to w ciężkich dla obu stron czasach, rozwijał się i przetrwał do dnia dzisiejszego. Może śmiało i powinien być uznany za najstarszą z obecnych zgód kibicowskich w Polsce. Tak więc na dość częste pytania o historię zgody Polonii z Arką odpowiadam, że trwa ona nieprzerwanie od 1974 roku, a jej nieśmiałe początki datują się od lata 1972. Wspomnienie pochodzi ze strony Olimpijska 2, Zagłębie Lubin, od 1983. Jak wspominają kibice Arki, zawarcie zgody, jeśli tak to można napisać, nastąpiło chyba w 1983 roku. Przyjechały na Ejsmonda dwa autobusy z Lubina, takie stare jelcze ogórki. Usiedli na kortach. Na górce konsternacja co robić, z kim mają zgody, a z kim kosy. Doszło do tego, że nikt nic o nich nie wiedział, więc zostawiliśmy ich w spokoju. Pod koniec drugiej połowy meczu Max do nich poszedł, tak zobaczyć, co to za ludzie przyjechali. Po 5 minutach patrzymy, a ten zapierdala w stronę górki i coś tam macha rękami. Przyleciał i krzyczy, że Zagłębie polewa wódkę. Górka opustoszała w 2 minuty. Po meczu wzięli nas do autokaru dalej i polewali. Podrzucili nas pod dworzec już całkiem pijanych. Tak chyba można by nazwać zawarcie zgody z Zagłębiem Lubin. Jedynie lata mogą być błędne i nie do końca się zgadzać. Cracovia. Od 1988. Zgoda Cracovia Arka to najprawdopodobniej połowa lat 70. Można byłoby połączyć fakty, że czasy były takie, a nie inne, a Cracovię i Arkę łączyła przyjaźń z ŁKS-em Łódź, czy później z Bronią Radom, czy Koroną Kielce. Do lat 90. zgoda kulała. Umacnianie zgody rozpoczęło się na dobre od wspomagania pasów na wyjazdach w Malborku czy Elblągu.
Na każdej świętej wojnie arkowcy wspierali Cracovię, potem kontakty się zerwały. Dopiero w 1995 roku w Paryżu na Francja Polska, na granicy miasta Arkowcy, zabrali do autokaru kilku krakowiaków, a przed stadionem zaatakowały nas połączone siły Legii i Pogoni i Wisły z Jagą. Doszło już do pamiętnej awanturki wygranej przez Arkę i Kraksę. Potem stosunki się polepszyły i wszystko zaczęło się od nowa. Gwardia Koszalin. Od 1989 roku. Jesienią 1989 roku powstała oficjalna zgoda pomiędzy kibicami Arki Gdynia i Gwardii Koszalin. Obie drużyny przez wiele sezonów lat 90. grały na szczeblu trzecioligowym, tyle tylko, że w innych grupach. Jaka była geneza powstania tej zgody, można się tylko domyślać. Po pierwsze, nie wiedzieć czemu Arka była jakoś lubiana wśród części kibiców gwardyjskich, a po drugie, Arkowcy kilkakrotnie poważnie poszaleli w Słupsku podczas ligowych meczów z Gryfem, co pozytywnie odbierano w Koszalinie. Wszak cały Słupsk był wrogiem numer jeden dla Koszalina i to nie tylko przecież w kwestii sportowej. To wszystko przyczyniło się do tego, że w roku 1989 na kolejny mecz trzeciej ligi pomiędzy Gryfem i Arką w Słupsku wybrała się trzyosobowa delegacja fanów GK, którzy nawiązali dobre stosunki z kibicami MZKS, a już niedługo później zawiązana została oficjalna zgoda. Lech Poznań. Od 1996. Tak prezentuje się historia tej zgody na podstawie wydarzeń opisanych w książce Jak zostałem Arkowcem. W latach 70. relacje między kibicami Arki Gdynia i Lecha Poznań były bardzo złe. Podczas jednego z meczów w Gdyni sympatycy Lecha byli tak mocno gonieni, że uciekając przed pobiciem wskakiwali do morza w rejonie bulwaru za dawnym stadionem Arki przy ulicy Ejsmonda. Dopiero po pewnym czasie doszło do pierwszej zgody, jednak nie przetrwała ona długo. Gdy Arka zaczęła swoją przygodę kibicowską na poważnie, zgoda formalnie już istniała, ale kontakt między środowiskami był znikomy. Lech niemal cały czas grał w najwyższej lidze, natomiast Arka w latach 80. i 90. występowała głównie w niższych klasach rozgrywkowych. Mimo to kibice Arki bywali w Poznaniu, między innymi na meczach pucharowych Lecha. Przełomowym momentem był wyjazd niewielkiej grupy kibiców Arki na mecz Lecha z Górnikiem Zabrze. Oba kluby miały wówczas zgodę z Arką. W Poznaniu doszło jednak do ataku na przyjezdnych z Gdyni, którzy ratowali się ucieczką, chroniąc dużą flagę klubową. Ostatecznie trafili na komisariat i zostali przewiezieni na stadion. W Gdyni wydarzenie to wywołało ogromne oburzenie i po tym meczu zgoda z Lechem została zerwana.
Niedługo później Arka awansowała do drugiej ligi i podczas wyjazdu na mecz do Poznania doszło do poważnych starć, zarówno z kibicami, jak i z policją. Przez kilka kolejnych lat nie było żadnych kontaktów między środowiskami. W tym czasie Lech wyrósł na najsilniejszą grupę kibicowską w Polsce, a w Gdyni rozpoczęto działalność handlową związaną z gadżetami kibicowskimi. Ponieważ w Poznaniu działał główny producent takich akcesoriów, kontakty stały się nieuniknione. Regularne wizyty w Poznaniu, rozmowy i wspólne spotkania stopniowo ocieplały relacje. Coraz wyraźniej było czuć, że możliwy jest nowy sojusz. Decydujący moment nastąpił podczas meczu Lecha z Legią Warszawa w Poznaniu. Kibice Arki, wykorzystując zamieszanie organizacyjne, dostali się na sektor gości i zaatakowali znajdujących się tam sympatyków drużyn przeciwnych Lechowi. Po meczu część ekipy wróciła do Gdyni, a część została zaproszona na wspólne spotkanie w Poznaniu. To właśnie tam, w obecności kilkudziesięciu kibiców z Gdyni i Poznania, oficjalnie przybito nową zgodę pomiędzy Arką Gdynia a Lechem Poznań. Paradoksalnie ta sama osoba była wcześniej świadkiem zerwania zgody, a później jej ponownego zawarcia. Zgoda ta trwa do dziś. Mimo wzlotów i upadków, relacje między kibicami obu klubów utrzymały się przez lata. Jednym z pierwszych sprawdzianów nowego sojuszu był mecz Lecha z Lechią Gdańsk, na którym kibice Lecha mogli liczyć na bardzo liczne wsparcie Arki. Od tamtej pory zgoda Arka-Lech stała się jednym z najtrwalszych sojuszy kibicowskich w Polsce. Wielka Triada, czyli koalicja Arka, Lech Cracovia. Nieformalne porozumienie grup kibiców Arki Gdynia, Cracovii i Lecha Poznań, mające na celu stworzenie wspólnego frontu przeciwko innym chuliganom wrogich drużyn. Zapoczątkowane 10 lutego 1996 roku w Gdyni podczas spotkania przedstawicieli kibiców tzw. Hulsów, reprezentujących każdą z członkowskich drużyn. Porozumienie to nie wiąże się w żaden sposób z władzami tych klubów. Przyczyniło się ono do stworzenia klimatu przyjaźni między kibicami tych trzech klubów, także tymi, którzy nie są zaangażowani w kibicowską działalność. Pozostała nam ostatnia, najmłodsza zgoda ekipy z Gdyni. KSZO Ostrowiec Świętokrzyski. Od 2004 roku. Relacja ze strony kibiców KSZO. Kontakty z KSZO zaczęły się od turnieju kibiców w Ostrowcu, na który to zaprosiliśmy kibiców Arki i widać już było wtedy, że charakterki to my mamy podobne. Potem wiele razy spotykaliśmy się na meczach Lecha w Poznaniu i nasza znajomość rosła w siłę, zresztą Arka zawsze była lubiana w Ostrowcu. Przełomowym momentem był mecz finałowy Pucharu Polski na Łazienkowskiej, po którym to spotkaniu jednym pociągiem razem z kibicami Arki udaliśmy się na mecz Arka KSZO do Gdyni. Już w Tczewie ekipa KSZO została przyjęta przez tamtejszych kibiców Arki i lekko osłabiona. Potem jazda na meczyk, gdzie postanowiono, że chłopaki z KSZO zasiądą z kibicami Arki pod zegarem.
Przez cały mecz dopingowaliśmy obie jedenastki, ale wszyscy mówiliśmy jeszcze o układzie, a nie zgodzie. Po meczu melanż trwał dalej, aż do pubu Arki, gdzie przy wspólnych ustaleniach ze starszymi kibicami naszego klubu, jak i chłopakami z Gdyni, ustalono, że od tego dnia nasze kluby nie łączy już żaden układ, a zgoda. Od tego czasu zgoda rozwijała się w najlepsze, a obie ekipy wspierają się na meczach. Do mniejszych drużyn fanklubujących Arce należą Gryf Wejherowo, Kaszubia Kościerzyna i Orkan Rumia. Wcześniej zgody łączyły Arkowców z Górnikiem Wałbrzych, Górnikiem Zabrze, Koroną Kielce, ŁKS-em Łódź czy Polonią Warszawa. Czekajcie na drugi odcinek, w nim wspomnimy o chuligańskich podbojach drużyny z Gdyni. Zostaw subskrypcję i do zobaczenia.